Czego należy zacząć, jaki jest budżet, tak? I wydawało się, że budżet jest problemem również wielokrotnie, że budżet jest tak naprawdę problemem i okazało się, że to też nie było problemem, więc na początku świat zrodził się w chaosie i również firmy zradzają się i upadają czasami w chaosie w naszych głowach. I tak się działo w moim przypadku wielokrotnie, więc u mnie zatrzymywał mnie właśnie ten chaos. I teraz to, co wyrwało, co skończyło ten chaos, to było yy, ułożenie sobie planu. A tego planu nie miałem. I w nieruchomościach pomogły mi w tym warsztaty i szkolenia, czyli podsumowując, wiedza zaczerpnięta w o-, od osób, które już takie rzeczy robiły wielokrotnie. Robiły to wielokrotnie, więc powiedziały z własnego doświadczenia, jak zacząć. I również jak zaczynały, czyli również takie małe kroczki, które pomagają w założeniu firmy, na przykład w jakiej formie, tak? Z kim rozmawiać, jak rozmawiać z księgowym. To są rzeczy, które finalnie okazują się totalnie banalne i nie, nieistotne w prowadzeniu firmy, e, później, ale przynajmniej takie pierwsze małe, to nie są kłody pod nogami, to są takie gałązki pod, pod nogami, które rosną do rozmiarów kłody na początku przy zakładaniu firmy, tak? Bo ja pamiętam, jak w szkole średniej nauczyli mnie, że firmę to się zakłada, to jest jednoosobowa działalność gospodarcza w urzędzie gminy się zakłada i, i tyle. A okazuje się, że to jest na przykład spółka z o o. Człowiek się dowiadał później dopiero na szkoleniach, kiedy, kiedy mógł, e, usłyszeć od również ludzi, którzy zaczynają również, którzy zaczynają, jak, z jakimi oni problemami się, e, borykają. No i między innymi na takich spotkaniach, warsztatach spotkałem również ludzi początkujących albo również tacy, którzy zaczęli i mieli takie problemy, jak ja, jak je rozwiązywali. Więc, e, takie spotkania, warsztaty, konferencje, mastermindy, takie coś właśnie. Ten chaos układa w jakiś plan, przynajmniej w jakiejś naszej głowie to się układa. No i właśnie, e, jak zacząć? To były te szkolenia, ale pierwszy, najważniejszy krok w tym to po prostu, e, zadeklarować się, że będziemy to robić.